Niemcy byli zaskoczeni trochę jednak początkiem meczu, bo Niemcy w wielu spotkaniach potrafili gdzieś taką, powiedziałbym, ekspansją, energią, tempem meczu, trzymaniem piłki zdecydowanie zaskakiwać rywali. Tutaj miałem takie wrażenie, że jednak troszkę się odbili od ściany, trochę byli zszokowani tym, w jaki sposób przede wszystkim pierwszą połowę rozgrywała reprezentacja Hiszpanii. Jak myślę, że następowało takie wizualizowanie na przykład pojedynków z Williamsem czy z kilkoma innymi zawodnikami reprezentacji Hiszpanii, to wydaje mi się, że w teorii jakby w głowie Nagelsmanna i w głowach samych piłkarzy klasowych wydawało mi się, że to będzie wyglądało troszeczkę łatwiej. Potem jednak następuje, wiesz, zderzenie z rzeczywistością, ze ścianą, okazuje się, że tak, tu goście za szybko grają w środku, tu za szybko myślą, tutaj ktoś ma szybsze trzy kroki od ciebie na boku i zaczyna się analiza i próba neutralizowania pewnych atutów. To nie jest tak, że Niemcy, wiesz, skoncentrowali się od początku meczu byli wyłącznie na defensywie, no bo jednak mają tego rozbieganego Havertza, mieli jakąś koncepcję zagrania do przodu. Natomiast z kolei w tej drugiej połowie, w tym takim okresie zdobycia bramki wyrównującej przez reprezentację Niemiec, to miałem takie wrażenie, że po raz pierwszy w tym turnieju zobaczyłem takiego lekko zagubionego selekcjonera reprezentacji Hiszpanii, że stał gość przy linii i do końca nie wiedział, co się dzieje, no bo jednak ta nawałnica niemiecka była w tych ostatnich minutach naprawdę zdecydowana. Sytuacji stworzyli kilka. Mam takie wrażenie, że troszkę przespali dogrywkę, że im się wydawało, że Hiszpania już nie ma takiej mocy z ławki rezerwowych przy zmianach. I wydaje mi się, że o to mogą mieć do siebie pretensje. Jakby w tym elemencie tutaj się troszeczkę reprezentacja Niemiec przeliczyła. No ale wiesz, jaka jest piłka, no. Merino wchodzi, idealnie trafia, Füllkrug chwilę później nie trafia, no bo też była szansa na to, żeby jednak bramkę wyrównującą strzelić. No będzie cały czas dyskusja o tym niepodyktowanym rzucie karnym.
No dobra, jaka jest twoja optyka na ten rzut karny?
Ja mówię,
Jaka jest twoja optyka na ten rzut karny? Była ręka czy nie? Nawet, bo ja wiem, że przepisy mówią ustawiona naturalnie w ruchu i nie mógł zareagować, nie ruszał tą ręką, ale jednak no...
nie no, panowie, to jest chore. To jest chore. Ja wiesz, ja nie chcę tutaj dzisiaj wyjść na człowieka, nie wiem, któremu zaraz coś przepiszę, że mam obywatelstwo Hamburga albo Lubeki, bo to byłoby śmieszne i to jest mi niepotrzebne. Natomiast no, zastanawiam się, dokąd to wszystko zmierza. Zobaczcie, że my od pewnego czasu cały czas dyskutujemy tak naprawdę o interpretacji i za każdym razem sędziowie są w stanie się wybronić, bo oni wymyślają coraz to głupsze przepisy.
Tak.
I tych przepisów jest więcej i więcej i więcej. I coraz różniejsze są te przepisy. No dla mnie to jest sytuacja jak to dla chłopaka z podwórka klarowna. Stoi gość, strzelam na bramkę, wyciąga rękę, nie interesuje mnie czy do dołu, czy do góry, tylko blokuje strzał, gdzie piłka leci w kierunku bramki, czyli ja mogę zdobyć gola. I ktoś mi tę szansę zabiera i ktoś za zatrzymanie tej piłki ręką przeciwnika nie karze. Także to pewnie nie jest dyskusja na dziś. No zobacz Maciek, to jest tak jak z kartkami. To jest tak jak z kartkami. Cały czas się gdzieś te regulaminy zmieniają. Nawet wczoraj dyskutowaliśmy na grupie, jaka jest dokładna interpretacja pauzy za kartki.
Mhm.
I szukaliśmy w tych regulaminach UEF-owskich. Zapytałem sędziego Rostkowskiego, zapytałem kilku innych ludzi. Gdzieś tam dopiero się człowiek musiał bardzo głęboko dokopać, żeby zrozumieć tę filozofię UEFA. To znaczy, że kasują się kartki tych, którzy mieli na przykład jedną w fazie grupowej, prawda, po ćwierćfinale. No także no jest szereg takich elementów, o których myślę, że Towarzystwo Sędziowskie musi rozmawiać, ale mam takie wrażenie, że to jest taki świat dosyć mocno skostniały, bardzo mocno układowy. Czy ja nie twierdzę, że prowadzą decydujące mecze słabsi sędziowie niż jest w ogóle możliwe. Natomiast widzę w tym wszystkim naprawdę mnóstwo, mnóstwo polityki. Także no Niemcy na pewno mają w pamięci to, co wydarzyło się w Katarze, gdzie wygrali.
Coś Mati ruszyłeś telefon i pogorszył się dźwięk. Nie wiem, coś tam...
Wiesz, może tutaj teraz dobrze?
O,
O!
Tak, teraz idealnie.
teraz głośnika nie zasłaniaj, bo chyba głośnik zasłaniasz albo mikrofon.
Maciek, ale ja nie chodzę codziennie na siłownię, to nie jestem w stanie 20 minut trzymać w ręku.
Wiem, te palce rosną, nadgarstki robisz i uchwyt ćwiczysz. Wiem, wiem, wiem. I potem ciężko jest trzymać odpowiednio telefon. Domyślam się, domyślam się.
Nie, no słuchaj, generalnie wracając do Niemców, no pamiętacie, jak wyglądał turniej w Katarze. To zadziwiające, że paradoksalnie my też po turnieju w Katarze nie mieliśmy takiego przeświadczenia, że Niemcy byli totalnie słabi, że Niemcy nie dojechali na turniej, bo jak zrobiłbyś skrót z pierwszej połowy meczu z Japonią, no to byś powiedział brylantowe Niemcy, kilkanaście sytuacji do zdobycia bramki, piłka wędrująca jak po sznurku, a jednak pojechali do domu. No tutaj po prostu było wiadomo, że jest to w pewnym sensie przedwczesny finał, ta konfrontacja Hiszpanii z Niemcami, bo wydaje mi się, że no jednak moim zdaniem przy pewnej mizerii tego turnieju, sportowej ja mówię, bo oczywiście stadiony wyglądają fajnie, nawet dzisiaj z Robertem rozmawialiśmy rano na śniadaniu, że nie ma takiej możliwości, że na przykład zostaną bilety i te miejsca nie są wypełnione. Po prostu Niemcy czekają do końca, jak się okazuje, że są wolne miejsca, to Niemcy kochają piłkę, rozumieją piłkę, chcą przeżywać wielki turniej u siebie, nawet jeśli grają inne reprezentacje i mam takie wrażenie, że Idąc na każdy mecz, wszędzie widzisz tylko tabliczki, że kupię bilet, że potrzebuję biletu i ludzie chcą to święto przeżywać. Natomiast no, wydaje mi się, że wiele gwiazd jest zmęczonych po sezonie. Wiele gwiazd nie dojeżdża na swój normalny poziom. Sporo jest spotkań na, powiedziałbym, takiej bardzo przeciętnej intensywności, więc no, ja nie oceniam naprawdę wysoko tego turnieju, jeśli chodzi o poziom sportowy w stosunku do kilku innych turniejów, które mieliśmy okazję oglądać.